Cześć, witam was wszystkich w kolejnym filmiku i jak widzicie znowu Call of Duty Modern Warfare 3 powraca. I oczywiście macie przed sobą full detale, ekstra, wszystko na maksa ustawione z wyjątkiem tam głębi ostrości. Może momentami przycinać, ale wydaje mi się, że i tak 50 klatek tak mniej więcej na takich ustawieniach to jest zaczywiście, szczególnie z włączonym nagrywaniem. Także mam nadzieję, że będziemy wam się oglądać. I dzisiaj przygotowałem trochę temat i trochę powiedzieć chciałem, więc mam to zapisane, więc już mówię. Po pierwsze chciałem podziękować... O, znowu bym zapomniał. Po pierwsze chciałem podziękować mojemu znajomemu z forum i takiemu, no, głównie z forum, bo tam go poznałem, Martumowi za pomoc w naprawie komputera, bo bez niego bym oczywiście nie naprawił. <clears throat> Także dziękuję, bo mówię wam, bezinteresownie totalnie to robi. Ja nie wiem, czy ja bym tak kiedykolwiek się czegoś takiego podjął. I dzięki niemu w końcu naprawiłem po części, bo znowu nie działa. Tak, wiem, mam szczęście. Jednak on mi znowu pomaga, więc to jest zajebiste właśnie. Ja się bardzo cieszę, że on mi pomaga i bardzo mu dziękuję. A przy okazji staram się oczywiście naprawiać i robić to, co on mówi, no bo on się zna. Ja trochę mniej. <laughs> No, ale następny temat to... Znaczy temat, chciałem, następne podziękowanie. Muszę znowu podziękować panu Mr. Atif21, który właśnie mi pomagał w tym meczu i właśnie widzicie, rzucił kamizelki i jak zobaczycie potem, ta kamizelka uratowała mi dupę i dzięki temu wbiłem moab. Także dziękuję mu i dziękuję za poprzedni mecz, który wrzucę ten, bo mam moab już z PKP Peczęk, bo grałem pierwszego dnia na tym kompie już naprawionym i nie mogłem wbić moab, a dzisiaj wbiłem już dwa. Także się cieszę. O, i kolejny temat. Właśnie tutaj widzicie mruwa.pl. Ty chuju rozjebany na betonie, wytrap se z cipy piasek, bo widać, że masz coś z ławki w wietku mały. Tak. Widać, że <laughs> ja tu się zacząłem śmiać, bo po prostu taka wiązanka. I tutaj pan Bomberman napisał tekst. Protekty z gimnazjum. Tak, faktycznie. A patrzcie teraz na czat, co się stanie? No <laughs> idę do gimnazjum, więc koleś się sam tutaj pogrążył. Jednak nie mówię tutaj o panie mruwa.pl, gdyż pan mruwa.pl tu się zachował dobrze. O ile przeklinanie można nazwać dobrym. Ale mówię o panie Bombermanie, który jest cipką oficjalnie przeze mnie nazwany i tak jest. Pan Atif może to potwierdzić. <laughs> <laughs> Pan Ati może to potwierdzić. Po prostu chciałem pogadać dzisiaj o hipokryzmie, Boże, co ja nie umiem mówić. O hipokrytach, no. Takim jak jest właśnie pan Bomberman, bo w poprzednim meczu z nim graliśmy i on po prostu właśnie używa Akimbo. Mówi, że chciałem o hipokryzmie pogadać. Tak, dobrze powiedziałem. Mówi, że no to przecież jak każdy używa, to przecież on też używa, bo on też nie lubi takich nubskich broni. On powiedział, że on nie lubi takiego czegoś używać. Jednakże no każdy używa, więc no żeby nie dostawać w dupę, to on też będzie używał, ale on nie lubi takich broni. Więc koleś się sam wyklucza, bo nie lubi, nie uznaje Akimbo, nie uznaje MP7, ale używa Akimbo. Więc właściwie o co chodzi? No bo w sumie można, jasne, można się zawsze wypierać z tekstem, że każdy używa, to ja będę używał, żeby ten ogień zgaszaj ogniem i robisz większy ogień. Także świetnie. Naprawdę świetny tok rozumowania. I ogólnie potem pojechałem tekstem, bo nie miałem czasu pisać przy wbijaniu Moab, ale po prostu rozwaliłem pana Bombermana Akimbo FMG9 Pro Nuba. Widzicie, Dosek dostaje w dupę ode mnie tutaj pięknie. Z LKM o nazwie LSW. LSW, LSV. Także po prostu widać, co to jest skill, a co to jest bycie ciotą. Nie mówię, że ja mam jakiegoś nie wiadomo jakiego skilla, tylko po prostu widzicie, jak to typek dostaje ode mnie trzeci czy czwarty raz, o tutaj znowu. Ale muszę przyznać, że ten LKM nie jest taki słaby, także właśnie to jest typowa hipokryzja, bo mówimy coś, że niby tak nie jest, a i tak to robimy, więc w sumie się wykluczamy, no bo jeżeli coś uważamy, że tak nie jest, ja uważam, że każdy, kto biega za Akimbo, FMG9, MP7, czy tam, co jeszcze jest nubskiego? A, czy używa na przykład pakietu Assault na deathmatchu, gdzie to jest typowy tryb na zabójstwa, to ludzie używają assaultów. To dla mnie taka osoba jest po prostu chujem, no i tyle. Co do tego assaultu na deathmatch, to jeszcze nie tak bardzo, jeszcze to przełknę, ale według mnie to tylko specjalist jest na ten tryb. Tutaj macie mój pocisk dla nich, bo się wkurzyłem, bo na początku meczu Atik mi napisał, że dostanie w dupę od tych z Akimbo. A tu jednak ja na Akimbo odpowiadam Moabem, więc to na takiej zasadzie. Także kiedy spotkacie właśnie tego, te ładne cheaty. Oczywiście, no jak widzicie, jak się dostaje tak w dupę, to faktycznie to może trochę boleć. Nie wiem, czy tam rodzice go w dupę też w domu? Trochę, czy nie wiem, nie, ja się nie chcę angażować. Naprawdę, ale jak spotkacie kolesia, to od razu hate mode on i ciśnijcie go, bo naprawdę koleś jest Ty też ma pewnie admina Steam, mój tata też jest adminem Steam, moja mama pracuje w centrali Steam i po prostu ja dzwonię telefon i dzwonię do mamy: mamo, słuchaj, mamy tu cheatera, no tak, podaj mi jego Steam ID, okej, podaję, ma, no już ma bana, dziękuję mamo, i tak, odgrzej sobie zupę. No spoko. W ogóle dużo osób ma adminów Steam, zauważyłem, dużo osób reportuje mnie, co jest ciekawe, ale od kilku lat nie dostałem jeszcze nigdy bana, a prawie w każdym meczu mam groźbę, że dostanę bana, więc ajdź, coś nie działają te reporty, chyba ludzie nie szczajają, że WAK <laughs> po prostu je olewa, ale okej, niech myślą sobie, że tak jest, skoro tak nie jest, ja dziękuję wam za uwagę. Tutaj mecz chyba za chwilę się kończy, nie wiem, chyba za chwilę się kończy. O, nawet się skończy, zobaczymy wynik. Nie miałem jakiegoś pora wyniku, jak widzicie, no LSW to też nie jest niezły, ale no naprawdę to przypominam, że to jest LKM. Więc mimo wszystko z tym się biega trudniej i jest trochę mało według mnie słaby stosunek damage do szybkość wystrzału, ale zobaczymy. Także to było na tyle. Następny Moab już niedługo, a ja się z wami żegnam. Mówił dla was Maniak i cześć.